Słoń, Zero Absolutne to nowy kawałek, który trochę nas zaskoczył, przynajmniej mnie. Zobaczyłem go na YouTubie, więc wiedziałem, że się u nas pojawi na kanale. Czy chcesz coś dodać?
Nie.
To jedźmy.
To jest Kiko?
Impreza.
Oczy jakbym w każdą z dziurek przyjebał cały gram. Języki raperów noszę na szyi jak talizman. Wali bas, szach i mat, nie macie żadnych szans. Mój hejt do was trwa już 10 płyt, to żaden coming out. Rośnie mój body count, chcę spalić świat. Chciałbym usypać w chuj duży kopiec z waszych ciał, by na szczycie wstawić maszt, a ściągnięty z twarzy skalp zawiesić tam jak flagę i patrzeć, jak z nim tańczy wiatr.
Mogę się założyć, nie? Że była nauczycielką.
Nie będę cię gonić, to nagi fakt. Poczekam, aż się potkniesz i na ziemi będziesz krwawić z ran. Wyciągam z ciebie organy, by na nich grać. Zostawiam czerwone ślady wśród szarych barw. Skille mam nadal wyższe niż ściany Alp. Jak chcesz mnie kurwa uciszyć, to tracisz czas. Nazywam się Kaligan, pizdy się manes. Nie tracę wiary w świat, ja jej nigdy nie miałem. O, to jest zero absolutne. Spacer
Cofniemy sobie to, bo czuję, że bangierowy refren.
No jest, coś się dzieje.
Jaki banger!
Fajne.
<laughs> Fajne, fajne.
Ej, powiedziałbym, że to jest coś w stylu, że nie jest to rewolucyjne, ale w ogóle nie o to chodzi, bo to jest po prostu zajebiste.
Podoba mi się. Tak, no słoń robi to, co z czego jest znany. Zobaczmy ten refren.
wiary w świat, ja jej nigdy nie miałem. O, to jest zero absolutne. Spacer przez piekło, w drodze po sukces. Zabawa z bronią ze śmiertelnym skutkiem. Palec wskazujący szaleje na spuście. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne. Musisz kurwa być dzbanem, jeśli wolisz słuchać błaznów. Ja wpierdalam się w banie jak jebana kula w arbuz. Gwałcę spust tak mocno, że schodzi mi skóra z palców. A japa w twoim gniew wygląda jak dziura w bajglu.
<laughs> Co?
Wpadam jak
Te słoniowe porównania są legendarne, nie? <laughs> Po prostu.
Gwałcę spust, coś tam.
Nie, zawsze coś tam, coś tam, jak coś tam, coś tam, nie?
<laughs>
I to jest po prostu magia słonia. Słówko tylko o refrenie. Tutaj słoń przyzwyczaja do tego, że refreny są u niego po prostu takie sobie, <laughs> jak dla mnie.
Są prościutkie takie powtarzanie, jakieś czantowanie wręcz.
Tak, zero absolutne, synu. To jest na koncert.
To jest peja.
To
<laughs>
jest naprawdę... Tak.
się rozerwać, pierdolę co myśli o mnie twój garbaty koleżka. Gdy trzymam broń w rękach, zmieniam się w kombajn do mięsa. Cierpienie jest za darmo, więc dostaniesz go od serca. Podkręcam i madło, hejtują mnie kurewki. Po swoje wciąż zapierdalam, nieważne którędy. Moja broń na stole leży obok siebie jak kuwerty. Jestem atomowym grzybem nad jebanym bulerbym. O, to jest zero absolutne. Spacer przez piekło, w drodze po sukces. Zabawa z bronią ze śmiertelnym skutkiem.
Palec wskazujący szaleje na spuście. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne. Jestem z pokolenia łamania joysticków. Tym gamingowym gównem przesiąknąłem do szpiku. Na chillu pre do przodu, wokoło trupy krew. To jest zero absolutne wśród absolutnych zer. Jestem z pokolenia łamania joysticków. Tym gamingowym gównem przesiąknąłem do szpiku. Na chillu pre do przodu, wokoło trupy krew. To jest zero absolutne wśród absolutnych zer. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne, synu. O, to zero absolutne.
Okej. Wielkie nawiązania.
Jak mogę się do czegoś doczepić, a się doczepię. Zabrakło mi jakiejś modyfikacji. Myślałem, że po tym build-upie, który był słaby.
Żeby coś się zmieniło w tym, bo mieliśmy dwie takie same połówki, tak?
Tak, myślałem, że... Tak.
No.
I ja myślałem, że ten refren jak wejdzie po tym słabym build-upie, to będzie taki refren na przykład z jakimś takim strasznym dronem.
Okej.
Trochę jak Chivas zrobił, pamiętasz?
No, wiesz co? Tak.
Tego się spodziewałem.
Troszeczkę brakowało takiego cukierka na szczycie gówna.
Takiego dopierdolenia na koniec, nie? Ale to już trudno.
No. Szkoda troszkę, ale no co, no.
Trochę grzecznie jak na słonia. W sensie okej, to nie jest wina słonia. Instrumental troszeczkę mnie zawiódł pod koniec.
Beat, no.
Dziwna impreza ogólnie całościowo.
Dziwna impreza.
Na taką bym chodził. W Tico chyba, nie? Tak mi się wydawało.
Jeszcze, żeby wszyscy byli łysi.
<laughs> No, bardzo mi się podobało. Podobało mi się ze względu na słonia.
Zajebiste, no. Moim zdaniem jak najbardziej fajny kawałek, taki, no, na wiele okazji się to nadaje.
Taki beat imprezowy. <laughs> Na pogrzeb.
A, pewnie na pogrzeb tych wszystkich frajerskich ziomeczków ze środowiska raperskiego, nie?
Tak, to jak Słoń mówi, że 10 lat nie jest coming out, 10. płyta w sensie, nie? Śmieszne jest to, że on cały czas ma tak naprawdę ten sam styl, to samo flow, jedyne co się zmienia to te instrumentale i to jest okej, bo Słoń jest po prostu cały czas dzięki temu zajebisty, nie?
Tak, cały czas instrumentale doganiają, powiedzmy, jakąś tam rzeczywistość, która otacza nas, a słoń jest cały czas taki sam.
Jak Janusz Korwin-Mikke.
Tak, jego słynna herbata z 10 łyżeczkami cukru.
Naprawdę?
Nie widziałeś tego?
Nie.
Jak w jakim... A to stare już.
A, dobra, co tak słodzi długo. O Jezus, tak, dobra.
Tak, cały czas. No, podejrzewam, że ci, którzy przyszli tutaj po słonia, to im się też podoba, ale możecie napisać dlaczego w komentarzach. I oczywiście dać lajka, subskryba i tak dalej. No, także
Jest masa opcji.
tak.
Najważniejsze, żebyście byli z nami na kolejnym filmie i dawajcie sugestie, co jeszcze chcecie od nas zobaczyć. I do zobaczenia. Trzymajcie się.
Pozdro.
Cześć.